Historyczny moment w Stoczni Wojennej Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Dzisiaj odbyła się ceremonia położenia stępki pod pierwszą z trzech fregat typu Miecznik, które powstaną w gdyńskiej stoczni.
O konieczności budowy nowych jednostek pływających, które zasilą polską marynarkę wojenną, mówiło się już od dawna. Pierwszym krokiem do tego było podpisanie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku umowy na budowę nowoczesnych, wielozadaniowych fregat programu Miecznik. Dziś pierwszy z nich zaczyna się powoli materializować. W hali Stoczni Wojennej w Gdyni odbyła się uroczystość postawienia stępki, a więc pierwszego elementu kadłuba okrętu.
Na zamówienie Agencji Uzbrojenia polski przemysł stoczniowy, zbrojeniowy buduje trzy okręty klasy fregata w ramach programu Miecznik. Te okręty po pierwsze zwiększą bezpieczeństwo naszej ojczyzny. Są to okręty nowoczesne, silnie uzbrojone, wyposażone w najnowocześniejsze systemy, dające olbrzymie możliwości operowania nie tylko na basenie Morza Bałtyckiego, ale na morzach i oceanach całego świata.
A więc będą miały możliwość wypełniać między innymi zadania w ramach stałych zespołów okrętów NATO. Dzisiejsza uroczystość była niejako potwierdzeniem realizacji całego programu, w ramach których powstaną O R P Burza, O R P Huragan i ten pierwszy, który swoją nazwę weźmie od przedwojennej chluby polskiej marynarki, a więc O R P Wicher. Jak usłyszeliśmy podczas uroczystości, sama budowa nowych jednostek dla marynarki wojennej to dopiero początek drogi do jej unowocześnienia.
Ale musimy również pamiętać, o czym pamiętają panowie admirałowie, o czym myślą, co sędza, spędza im sen z powiek, jak zoperacjonalizować te jednostki. Nabrzeża portowe, zwłaszcza w Gdyni, długość i dostępność tych nabrzeży, nowoczesność infrastruktury, zdolności logistyczne do szybkiego załadunku, do wydania świadczeń rzeczowych w momencie, gdy przyjdzie nam operacyjnie wykorzystywać te jednostki. Te inwestycje muszą zacząć się już teraz.
Tymczasem realizacja tak dużego i ważnego programu ma być szansą na rozwój gdyńskiej Stoczni Wojennej, która należy do Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Ten rozwój już widać chociażby po budowie nowej hali, w której powstawać będą okręty, ale także w nadziei na kolejne duże projekty.
Jesteśmy gotowi do podejmowania kolejnych wyzwań i proponuję, abyśmy już dziś podjęli rozmowy dotyczące kolejnych projektów, mając, pamiętając, że naszym głównym klientem jest Marynarka Wojenna Rzeczpospolitej Polskiej. Natomiast możliwość wymiany doświadczeń poprzez realizację projektów na rynki zagraniczne pozwoli na stabilny rozwój naszej spółki.
Według planów pierwsza fregata typu Miecznik, czyli O R P Wicher, ma zostać zwodowana w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Umowa zakłada przekazanie marynarce wojennej ostatniego okrętu w pierwszej połowie dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku.